W liturgiczne wspomnienie świętego Tomasza z Akwinu 28 stycznia Papieski Wydział Teologiczny we Wrocławiu obchodzi swoje święto. Każdego roku z tej okazji w auli PWT gromadzi się nie tylko społeczność akademicka uczelni, ale również zaproszeni goście, w tym rektorzy uczelni wyższych Wrocławia i okolic. Podczas tegorocznych uroczystości w poczet doktorów honoris causa Papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu włączono księdza profesora doktora habilitowanego Pawła Góralczyka. Wybitny teolog moralista, specjalista z zakresu małżeństwa i rodziny chrześcijańskiej, a także sytuacji społecznej, moralnej i religijnej powtórnych małżeństw, otrzymał tytuł doktora honorowego m.in. w uznaniu dorobku naukowego oraz wkładu w myśl teologii moralnej.
Pontificae Facultatis Theologicae Wratislaviensis doctoris honoris causa Sanctae Theologiae, nomen et dignitatem, iura ac privilegia contulimus in eiusque rei fidem, pertenatumque memoriam hasce literas Pontificae Facultatis Theologicae Wratislaviensis sigillo saciendus curavimus.
Ksiądz profesor doceniony został również za podejmowanie ważnych dla Kościoła i społeczeństwa kwestii moralności, etyki, etyki seksualnej oraz bioetyki. Obecnie ksiądz profesor Góralczyk jest kierownikiem Katedry Teologii Moralnej Fundamentalnej oraz pełniącym obowiązki kierownika Katedry Bioetyki Uniwersytetu imienia Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie oraz członkiem Centralnej Komisji do Spraw Stopni i Tytułów Naukowych. Święto Wydziału to także okazja do wręczenia dyplomów tym, którzy zakończyli swoją studencką drogę bądź zamykają kolejny z jej etapów. W tym roku z tej okazji wręczono 10 dyplomów doktorom teologii, 14 licencjuszom rzymskim oraz 8 magistrom. Dyplomy ukończenia studiów odebrało również 12 absolwentów podyplomowych studiów kwalifikacyjnych filozoficzno-etycznych.
Pracownicy naukowi Papieskiego Wydziału Teologicznego z rąk biskupa profesora Andrzeja Siemieniewskiego otrzymali nominacje na stopnie naukowe oraz na dyrektorów katedr i instytutów w ramach uczelni. Tradycyjnie jedną z części uroczystości wręczenia doktoratu honoris causa jest wykład wygłaszany przez laureata. Ksiądz profesor Paweł Góralczyk przedstawił zebranym zagadnienie współczesnego ateizmu, ukazując nie tylko jego rodzaje, ale także wskazując na fakt, iż reakcją chrześcijan na ateizm powinien być dialog. Zebranym towarzyszyła także pamięć modlitewna o zmarłym kardynale Józefie Glempie, prymasie Polski.
Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Święto Wydziału to nie tylko okazja do świętowania, gratulacji i podziękowań. To także zachęta do studiowania w murach Papieskiego Wydziału Teologicznego nie tylko dla przyszłych teologów, ale również filozofów i pedagogów. Po zakończeniu uroczystości poprosiliśmy jej głównych bohaterów, by podzielili się z nami swoimi przeżyciami i refleksjami.
Sobie to poczytuję jako ogromny zaszczyt, wyróżnienie nie tylko dla mnie, ale ponieważ jestem pallotynem, więc dla całej wspólnoty pallotyńskiej, jak również dla wspólnoty akademickiej Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Nasze zadanie to jest służba. Służba Kościołowi, służba społeczeństwu, służba ojczyźnie. W związku z tym to wyróżnienie też uważam jako wielkie zobowiązanie i zadanie stojące przede mną.
Teologia służy także społeczeństwu. Ksiądz profesor reprezentuje taką dyscyplinę, że to dobitnie widać. W jaki sposób ona współpracuje z tym społeczeństwem? Co takiego wkłada na rzecz społeczeństwa?
Dzisiaj jest bardzo dużo problemów palących, a dotyczących moralności szczególnie życia człowieka. W związku z tym teologia moralna, którą reprezentuje tę dyscyplinę, musi te problemy uchwycić i próbować je wyjaśnić. Wyjaśnić w świetle Ewangelii, tak żeby tworząc społeczeństwo, to społeczeństwo było coraz bardziej dojrzałe, bardziej odpowiedzialne za losy ojczyzny, za losy społeczeństwa, ale również stawało się to społeczeństwo na wyższym poziomie moralnym.
Ten dzisiaj otrzymany tytuł chcę przede wszystkim jakoś tak zinterpretować w perspektywie roku wiary. Uświadamiamy sobie, że trwamy w tym szczególnym czasie i ten tytuł przyjmuję jako taki Pewne wyróżnienie, ale z drugiej strony wielkie zobowiązanie do tego, ażeby osobiście, ale także i może w miarę możliwości wraz z innymi pracować w tym, co już trwa od początku. Fides quaerens intellectum, wiara szukająca zrozumienia. Tak jak dzisiaj było mówione w trakcie uroczystości, teologia jako ten wysiłek rozumu i w taki oto sposób też jakoś chcę włączyć się w to, aby wiara była właśnie światła, aby wiara była połączona czy opierała się na rozumie. To jakieś takie wielkie zobowiązanie i dla mnie też taki osobisty doping.
Decyzja o tym, żeby pojawić się znowu tutaj na tych studiach doktoranckich, była taka już teraz bardzo dojrzała, ale przez jakieś tam wiele lat czekała na to, żeby się tu pojawić, bo obowiązki właśnie, jestem osobą świecką, w związku z tym obowiązki i mamy, i też inne rodzinne obowiązki, ale to cały czas gdzieś tam było głęboko, że tak trzeba, że ja tego chcę, że z radością bym się tu znowu pojawiła, bo rzeczywiście tak jest, kiedy się, szczególnie to tak w takim wymiarze świeckim jest, kiedy się już pojawi w tych obszarach teologii, to pojawia się ten głód, tak to nazwę, że trzeba iść dalej i więcej, bo to jest takie ważne, takie potrzebne i mnie osobiście daje bardzo dużo, daje dużo, no właśnie, zaspokaja takich wiele pytań, tak, które człowiek jako człowiek ma, ale daje też wiele, wiele radości i myślę, że porządkuje też wiele spraw. W mojej sytuacji to było też jeszcze ważne z tych powodów innych, ja to nazwę taką misję, w której funkcjonuję od lat bardzo wielu, bo już ponad 20 zajmuję się naszą wielką świętą Hildegardą, która jest no teraz już doktorem Kościoła i właśnie przez to, że jestem w tym dziele, popularyzuję w jakiś sposób to dzieło na terenie Polski, też gdzieś tam za granicą, to też należało osadzić dobrze na takim podłożu, fundamencie teologii, w związku z czym to jest no wręcz, to było takie oczywiste, że tak trzeba. I stąd jestem właśnie tutaj, żeby to uporządkować, żeby też przedstawić znowu pracę na temat Hildegardy, tak, ale już właśnie w tych takich obszarach teologii praktycznej, o tak, tak, także to stąd tu właśnie jestem. No i się bardzo cieszę, bo dzisiaj rzeczywiście już jest ten tytuł teologa rzymskiego został nadany i praca dalsza.
Dlaczego teologia?
Teologia dlatego, aby głębiej poznawać misteria wiary chrześcijańskiej, aby jeszcze bardziej poznać Chrystusa i jeszcze bardziej Go pokochać, jeszcze bardziej się do Niego zbliżać.
I dzisiaj już świadomość zwycięstwa, zakończenia pewnego etapu?
Tak, zakończenie pewnego etapu, ale myślę, że to jeszcze nie koniec. Otwiera dopiero drogę do dalszego kształcenia się w kierunku teologicznym.